Dzień dobry, witamy szanowni państwo na konferencji prasowej po spotkaniu Korona Kielce Cracovia. Witam trenerów obydwu zespołów. Poproszę o przyciszenie telefonów na początek, żeby nie przeszkadzały, i poproszę o podsumowanie tego spotkania na początek trenera drużyny gości.
Dzień dobry Państwu. Myślę, że zagraliśmy dzisiaj dobre zawody. Myślę, że szczególnie w pierwszej połówce graliśmy dobrze piłką, stworzyliśmy kilka sytuacji. Mogliśmy wyjść na prowadzenie, żeby tutaj oczywiście wywieźć zwycięstwo, trzeba strzelić jako pierwszy tą bramkę. Nie udało nam się w tej pierwszej części. Na początku z kolei drugiej połowy, gdzie Wojtek Kaczmarek obronił sytuację sam na sam z Korzymem. Mieliśmy taki moment, te pierwsze 10 minut nie mogliśmy wejść w mecz, musieliśmy przesunąć trochę naszą grę w defensywie. Arek Radomski musiał wejść za Jana Hoszka na środkowego obrońcę, z kolei Mateusz Barczak te pierwsze minuty też jakoś tak nie był na 100% rozgrzany i mieliśmy problemy. Później trochę ta gra się wyrównała. Nie mieliśmy już takich sytuacji, jak to było w pierwszej połówce, ale z kolei też myślę, że i Korona też nie stworzyła tych sytuacji aż za dużo. Na pewno po stałych fragmentach gry jest ten zespół bardzo niebezpieczny. Myślę, że ja tutaj też z wyniku możemy być zadowoleni. Ze względu na może pierwszą połowę lekki niedosyt jest, ale myślę, że ten wynik 0-0 jest dla obu zespołów sprawiedliwy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i poproszę o także podsumowanie trenera Korony Kielce, pana Leszka Ojrzyńskiego.
U nas gra wyglądała odwrotnie. W pierwszej połowie graliśmy bardzo słabo, nie dało się na to nawet patrzeć. Męczyliśmy się strasznie, nie potrafiliśmy wymienić trzech podań. W przerwie dokonaliśmy dwóch zmian. Troszeczkę myślę, że te zmiany nam pomogły. Mieliśmy już płynniejszą grę, stwarzaliśmy sytuacje. Mieliśmy dwie klarowne, tak jak trener to wspomniał, Korzyma i w doliczonym czasie gry Kianskas jakby skierował piłkę do bramki, to na pewno bramka by była, ale nam się ta sztuka nie udała. Zremisowaliśmy, to jest pożegnalny nasz mecz przed własną publicznością w tym roku. Staraliśmy się wygrać, ale niestety Tego celu nie zrealizowaliśmy i musimy przyjąć jeden punkt. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poproszę o pytania.
Andrzej Stanowski, Dziennik Polski, do trenera gospodarzy. Mam pytanie, na ile brak Wukowicza zaważył na grze waszego zespołu?
Ja powiem tak, dzisiaj nas złapał wirus bałkański, bo Wukowicz w ogóle nie zagrał, a Jovanowicz widzieliśmy, że nie miał najlepszego dnia i po pierwszej połowie opuścił boisko i jak tracimy tych dwóch zawodników, to naprawdę jest dla nas duże osłabienie. No, widzieliśmy w ostatnim spotkaniu z Legią, że Wuko był liderem środka pola i na pewno jego strata była odczuwalna, ale no tak jest w piłce, nie możemy ze wszystkich zawodników skorzystać. No, trener gości na pewno też jakiś ma zawodników, którzy nie grali. No takie jest życie i sztuka polega na tym, żeby w trudnych sytuacjach dawać sobie radę. No, dzisiaj my całej puli nie zgarnęliśmy. Tak jak mówię, trudno, jeszcze jeden bardzo ważny mecz przed nami i tam będziemy chcieli zaprezentować się z lepszej strony.
Do trenera gości pana Pasieki o zmiany w Krakowie, co przede wszystkim co się stało Hoskowi i pozostałe zmiany.
Jan musiał ze względu na kontuzję zejść, dokładnie nie wiem co ma, podobnie jak Kosanowicz, który też chyba naciągnął sobie mięsień. Nie chcieliśmy ryzykować, bo mamy też, jak tutaj drużyna Korony, też ważny mecz i dlatego dokonaliśmy tych zmian.
Ryzykowna była ta druga zmiana, ta trzecia zmiana, bo kontuzji doznał Wiśniakow i tak dograł, mi się zdaje, na środku, no nie wiem.
No ale już Kosanowicz też nie mógł dalej grać, nie.
Nie mógł grać, tak?
Czy są jeszcze pytania?
Była to zmiana wymuszona, panie redaktorze.
Czy są jeszcze pytania?
Maciej Kmita, Dziennik Polski, od trenera Pasieki. Czy tak patrząc na swoją drużynę grającą w czarnych strojach, nie miał pan wrażenia, że kieruje jednostką antyterrorystyczną, która musi zneutralizować terrorystów z Korony Kielce, takich boiskowych?
Żeśmy specjalnie się ubrali na czarno dzisiaj tutaj, żeby przyjeżdżając do Kielc, no, takie są wymogi, że musieliśmy tak zagrać. Nie, wiedzieliśmy, że musimy tutaj powalczyć, że nie możemy pęknąć, tak jak to powiedziałem też w tygodniu. Myślę, że tutaj chłopacy pod tym względem zrealizowali założenia, które sobie przyjęliśmy przed meczem. Przyjęli walkę i myślę, że było to ok.